Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w studiu RelacjeRynku.pl, Agencja Relacji Inwestorskich. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest pan Radosław Solan, wiceprezes zarządu Milton Essex S.A. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, reprezentuje pan spółkę notowaną na rynku giełdowym NewConnect, spółkę wysokich technologii z sektora medtech. Ostatnio, około miesiąca temu, mieliśmy przyjemność porozmawiać, wstępnie podsumować działania operacyjne państwa spółki w 2023 roku. Wskazał pan wówczas etap produktowy dwóch kluczowych urządzeń, czyli SkinSENS i Face-COV. Chciałbym zapytać się, na jakim jesteśmy obecnie etapie, co się zmieniło w ciągu paru tych tygodni i nad czym Państwo aktualnie pracują.
Może zaczniemy od poszczególnych produktów. Jeśli chodzi o SkinSENS, rozpoczęliśmy w tym tygodniu program pilotażowy. Pierwsze urządzenie wystartowało w jednym z ośrodków alergologii w Łodzi. To jest ośrodek Centrum Alergologii profesora Buczyłko. W przyszłym tygodniu będziemy instalować kolejne urządzenie w kolejnym ośrodku w Łodzi, w Szpitalu Świętej Rodziny. Natomiast w kolejnych tygodniach tutaj będziemy rozpoczynać działania w Warszawie, w Wojskowym Instytucie Medycznym oraz w jednym z takich centrów alergologicznych warszawskich, z którymi kończymy kwestie formalne. Więc do połowy marca powinniśmy zaimplementować wszystkie urządzenia i ten program pilotażowy powinien w pełni wystartować. Jeśli chodzi o Face-COV, czekamy na możliwość wstawienia urządzenia do testów w takim jakby dużym, dużym miejscu. Niestety jest to odbiorca państwowy i te wszystkie perturbacje polityczne, zmiany kadrowe spowodowały no, pewne trudności w podejmowaniu decyzji w tej instytucji. Natomiast z tego, co wiemy, oni podtrzymują cały czas chęć zrobienia takich testów. To urządzenie byłoby dla nich bardzo przydatne. Po prostu czekamy na decyzję. Mamy nadzieję, że w tym kwartale wystartujemy z testami i je zakończymy.
Panie prezesie, czyli w obszarze SkinSENS mamy tutaj jakby sytuację, że rozpoczęliśmy program pilotażowy z pierwszym ośrodkiem klinicznym i zapowiedział Pan właśnie kolejne testy w kolejnych ośrodkach klinicznych. Czyli generalnie rozumiem, że tutaj jakby jest postęp. A jak to wygląda w kwestii rejestracji urządzenia SkinSENS jako wyrobu medycznego, czyli certyfikacji? Na jakim jesteśmy etapie i czy coś zależy teraz od spółki, czy mówimy już o kwestiach formalnych, które są w toku?
Zanim włączyliśmy nasze urządzenia w program pilotażowy, musieliśmy zakończyć proces przygotowania oprogramowania, testowania jego funkcjonalności, usuwania błędów itd., itd. To wprowadzało jakieś tam drobne zmiany, nawet w wyglądzie, ale tak to się odbywa. I do momentu zakończenia takich prac, gdzie mówi się stop, osiągnęliśmy pewien kamień milowy, później ewentualne aktualizacje będą już robione w takim bieżącym funkcjonowaniu. Musieliśmy jakby dojść do tego momentu po to, żeby przygotować dokumentację tego urządzenia. I tą dokumentację złożyliśmy już w całości w jednostce certyfikowanej, notyfikowanej. No i teraz oczekujemy na dobrą sprawę na informację, kiedy jednostka notyfikowana chciałaby przeprowadzić audyt u nas oraz u potencjalnego wytwórcy tych urządzeń i myślimy, że to się powinno, takie informacje powinniśmy też jeszcze dostać w pierwszym kwartale.
Panie prezesie, a w drugim obszarze produktowym Face-COV wspomniał Pan o przedłużającej się kwestii rozpoczęcia testów z uwagi na to, że podmiot jest państwowy, tak? I jakby wiemy doskonale, w jakiej sytuacji politycznej aktualnie się znajdujemy. Jest to etap zmian i porządkowania pewnych kwestii. Chciałbym zapytać się, czy chcą Państwo wykorzystać ten czas, który jest jeszcze potrzebny do rozpoczęcia testów w obszarze Face-COV na usprawnienie urządzenia o tą dodatkową funkcjonalność, o której rozmawialiśmy. Mam tu na myśli identyfikację osób i kontrolę dostępu, czyli czy ta integracja też ze skanerami dokumentów i linii papilarnych jest w toku i czy ta prezentacja podczas testów Face-COV'a może zostać dokonana już jakby w tej rozszerzonej wersji.
To, że nie oddaliśmy tego urządzenia do testów, to nie znaczy, że tam się nic nie dzieje przy tym urządzeniu. Cały czas wprowadzając pewne zmiany, robi się je w określonym reżimie zbierania i segregowania wszystkich danych, ale trzeba to kiedyś uzupełnić dokumentację. I ta dokumentacja właśnie w tym momencie jest uzupełniana, a w zasadzie kończymy ją uzupełniać, jeżeli chodzi o dokumentację produkcyjną, wytwórczą. A jednocześnie zamówiliśmy też dodatkowe urządzenia do weryfikacji biometrycznej, po to, żeby zintegrować je z oprogramowaniem, które aktualnie funkcjonuje w bramce i po to, żeby rozszerzyć tą bramkę o taką trzecią wersję, która dawałaby możliwość weryfikacji tożsamości nie tylko po cechach jakby wizualnych, jeżeli chodzi o twarz, ale też w kwestii kontroli dokumentów, czy też skanowania biletów, czy też kontroli linii papilarnych. Takie urządzenie zamówiliśmy i będziemy je również integrować. Myślimy, że w ciągu najbliższych dni, może tygodni w końcu do nas dojedzie, bo ustawiliśmy się w kolejce u producenta. Z uwagi na sytuację polityczną, globalną taką w Europie i takie napięcia międzynarodowe, okazuje się, że jest spory popyt na tego typu urządzenia. No ale liczymy na to, że wkrótce też będziemy dysponować jeszcze jedną wersją tej bramki, która będzie mogła być przeznaczona dla jeszcze jakiejś tam innej części rynku, która wymaga właśnie takiej dodatkowej funkcjonalności, jeśli chodzi o weryfikację tożsamości.
Panie prezesie, porozmawialiśmy krótko o tym, jak wygląda aktualny status operacyjny w dwóch kluczowych obszarach produktowych. Chciałbym, żebyśmy teraz spróbowali podsumować te bieżące działania, kreśląc cele operacyjne i strategiczne, ale krótkoterminowo na ten kwartał. Na czym Państwo będą koncentrować się w kolejnych tygodniach?
Najważniejsze dla nas jest w tym kwartale, żeby zebrać jak największą ilość danych od pacjentów. Ja może powiem w troszeczkę szerszej perspektywie, jak wygląda samo badanie, bo badanie mamy, ustaliliśmy sobie taką cezurę czasową, że albo wykonamy je do końca czerwca, albo do wyczerpania zakładanej ilości pacjentów, no bo to jest związane z kosztami, na które mamy w tej chwili jeszcze finansowanie. I w tym kwartale ważne jest, żeby tych testów wykonać jak najwięcej, zebrać jak najwięcej danych, bo chcielibyśmy w międzyczasie rozpocząć też już pracę nad dodatkowym przeuczaniem naszych modeli.
naszych algorytmów uczenia maszynowego po to, żeby jakby jak najszybciej być gotowym z dalszym rozwojem i możliwością postawienia takiej pełnej funkcjonalności tego systemu. I to jest kwestia badań klinicznych. Jeśli chodzi o certyfikację, też liczymy, że jeszcze w tym kwartale będziemy dokładnie wiedzieć, kiedy odbędzie się audyt. Audyt to jest w zasadzie przedostatnia część całej procedury certyfikacyjnej urządzenia. Potem już w zasadzie po zatwierdzeniu audytu, po ostatecznych wnioskach, ewentualnych poprawkach wniesionych przez jednostkę notyfikowaną, w zasadzie pozostaje już tylko wpis na listę. Więc być może w pierwszym kwartale do końca marca już będziemy znali termin audytu, a być może nawet się rozpocznie. I to jest kwestia certyfikacji wyrobu medycznego. A jeśli chodzi o Face-COV, to najważniejsze dla nas jest, abyśmy weszli w taki program testów, bo od programu testów do ewentualnych implementacji jest znacznie bliżej. Co więcej, wiemy też znacznie więcej na temat potrzeb klientów. I jeżeli klient faktycznie jest zainteresowany i decyduje się na przeprowadzenie testów, to ewidentnie potrzebuje takiego urządzenia, takiego lub podobnego urządzenia, a my w tej kwestii jakby dostosowania samego urządzenia do potrzeb finalnego użytkownika jesteśmy dosyć elastyczni, więc nie boimy się tych zmian, więc takie testy są dla nas szczególnie istotne, dlatego że od testów do potencjalnych zamówień też już nie jest daleko.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Dziękuję za przybliżenie aktualnego etapu operacyjnego i celów na ten kwartał. Pozwolę sobie wrócić do Pana za około miesiąc po raporcie za czwarty kwartał. Tak naprawdę, aby tutaj zebrać Pana komentarz do kwestii wynikowych, ale też operacyjnych, które wydarzą się w kolejnych tygodniach, tak żebyśmy wspólnie tutaj mogli też poprosić inwestorów o zadanie pytań, które następnie zbierzemy i też udzielimy zbiorczo na te tematy odpowiedzi. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję.